Jak się dowiedziałam, że tematem tego projektu jest drzewo, to byłam taka troszkę zdziwiona, bo nie wiedziałam, na czym to dokładnie będzie polegało. Myślałam, że to będzie takie nudne, bo to tylko drzewo, a to jednak nie tylko drzewo.
Obudziłam się w pięknie pachnącym lesie. Tak po prostu było takie wilgotne, leśne powietrze. Obudziłam się, chciałam się przeciągnąć i się przejść, ale coś mi to uniemożliwiło. Spojrzałam w dół i zobaczyłam korzenie, które powoli wchodzą już w ziemię. Wiedziałam, że to ten moment, w którym staję się już dużym drzewem i będę po prostu już taka wielka jak te wszystkie drzewa, które podziwiałam od małego.
Już wiedziałam, że tym razem nie zostanę w tym miejscu i muszę odejść. I po prostu odeszłam. Zamknęłam oczy i ze spokojem, ale żalem odeszłam.